17 stycznia w Sejmie odbyło się głosowanie nad uchyleniem immunitetu posłowi Konfederacji panu Grzegorzowi Braunowi.
Na podstawie artykułu 105 ust. 2 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej poseł może być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za zgodą Sejmu. Przypominam, że Komisja Regulaminowa, Spraw Poselskich i Immunitetowych na podstawie artykułu 7c ust. 5 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora proponuje, aby Sejm przyjął wniosek o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna. Na podstawie artykułu 7c ust. 6 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora Sejm wyraża zgodę na pociągnięcie posła do odpowiedzialności karnej w drodze uchwały podjętej bezwzględną większością głosów ustawowej liczby posłów. Głosować będziemy nad wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna za czyny określone w tym wniosku.
Wniosek prokuratury o uchylenie immunitetu posłowi Konfederacji dotyczy 7 spraw w latach 2022-2023. W marcu 2022 roku za naruszenie nietykalności cielesnej Łukasza Szumowskiego w Narodowym Instytucie Kardiologii i pomówienie Łukasza Szumowskiego, sugerując, że ten spożywał alkohol. Z pewnością pamiętacie rajd posła Brauna za panem Szumowskim i okrzyki „pijak ucieka”.
Dokonuję zatrzymania pana w tym miejscu. Zatrzymania obywatelskie. Pijak ucieka! Pijak ucieka! Nie chce się dać zbadać alkomatem. Pijak ucieka! Ucieka pijak!
W styczniu 2023 roku za uszkodzenie choinki należącej do Stowarzyszenia Sędziów Polskich Justitia. Choinka stojąca na korytarzu w Sądzie Okręgowym w Krakowie została wyniesiona przez posła Brauna na zewnątrz i wyrzucona do śmietnika. Po drodze z choinki pospadały bombki i się potłukły.
Nie przyszłoby mi do głowy powoływać się na immunitet tylko po to, żeby popełniać wykroczenie, a wręcz przestępstwo, bo wartość tej choinki ze zniszczonymi bombkami to jest na pewno kwota ponad 800 zł, proszę Państwa. Każda bombka była ręcznie malowana przez adwokatkę panią Paulinę Bac. Są te bombki wystawione na aukcję również w OŚP-u. Ja wczoraj na szczęście zdjęłam jedną bombkę, żeby ją wystawić na aukcję.
W maju 2023 roku za uszkodzenie mienia w postaci mikrofonu, mównicy i innych urządzeń w siedzibie Niemieckiego Instytutu Historycznego oraz nieopuszczenia budynku mimo żądań dyrektora placówki. Poseł Konfederacji przerwał wtedy wykład profesora Jana Grabowskiego w Niemieckim Instytucie Historycznym i dodatkowo postanowił zniszczyć mikrofon i sprzęt nagłaśniający.
Dość tego.
W grudniu 2023 roku za znieważenie grupy ludności w Sejmie z powodu jej przynależności wyznaniowej poprzez przeszkodzenie w wykonywaniu aktu religijnego oraz za naruszenie nietykalności cielesnej i spowodowanie lekkiego uszczerbku na zdrowiu kobiety, która próbowała powstrzymać posła w trakcie gaszenia świec chanukowych. Wydaje się, że właśnie te ostatnie wydarzenie było powodem złożenia wniosku przez prokuraturę o uchylenie posłowi Grzegorzowi Braunowi immunitetu. Nie wiem tylko, jak prokuratura po dostępnych nagraniach oceni, kto czyją nietykalność cielesną naruszył. Z jednej strony mamy posła, który przypadkiem lub celowo zgasił gaśnicą kobietę, a z drugiej strony mamy tą samą kobietę, która chwilę później kopie po nogach posła na Sejm RP.
Naruszenie nietykalności fizycznej tej pani było znacznie mniejsze niż naruszenie nietykalności fizycznej matki Roberta Biedronia, który dalej jest waszym liderem.
Ostatecznie w Sejmie znalazło się aż 7 wniosków o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Grzegorza Brauna. Każda sprawa, którą tutaj opisałem, była głosowana osobno.
Jak zauważył któryś z panów posłów, to jest taka skrócona antologia, można by powiedzieć Braun the best of. O, lista zdecydowanie zbyt krótka. Bardzo żałuję, że Wysokiej Komisji nie przedstawiono całokształtu mojej aktywności w kategorii interwencja poselska. Nieskromnie poczytuję to sobie za zaszczyt, że udało mi się tę formę działania posła, nazwijmy to, odświeżyć w dziewiątej kadencji Sejmu, a niektórzy wtedy po raz pierwszy dowiedzieli się, że poseł może, a z mojego punktu widzenia powinien działać także i z tego narzędzia swojej pracy poselskiej korzystając.
Wyniki głosowań nad tymi wnioskami chyba nikogo nie zaskoczyły. Jedynie posłowie Konfederacji głosowali przeciw. No, raz przeciw był również poseł PiS, pan Marek Suski, ale to pewnie była tylko zwykła pomyłka. Z Konfederacji nie głosowali pan Grzegorz Braun, nie będzie przecież głosować we własnej sprawie, oraz panowie Stanisław Tyszka i Przemysław Wipler, którzy tego dnia nie byli obecni w Sejmie. Przypomnę przy tej okazji, że poseł Braun był w zeszłej kadencji Sejmu wielokrotnie karany przez prezydium Sejmu. Komisja Etyki Poselskiej podjęła wobec posła Konfederacji aż 16 uchwał, udzielając mu za różnego rodzaju działania i wypowiedzi uwagi, upomnienia oraz nagany. Od momentu powołania tej komisji żaden poseł nie został w ciągu kadencji aż tyle razy przez nią ukarany. Najwidoczniej to nie wystarczyło i wobec posła Konfederacji zastosowane zostały środki nadzwyczajne. Jakie konsekwencje czekają posła Brauna w związku z uchyleniem immunitetu?
Wszystko tak naprawdę zależy od sądu. Jeśli poseł Braun ostatecznie otrzyma prawomocny wyrok pozbawienia wolności, to z automatu straci mandat poselski. Według artykułu 247 paragraf 1 Kodeksu Wyborczego wygaśnięcie mandatu posła następuje w przypadku, punkt drugi, utraty prawa wybieralności lub nieposiadania go w dniu wyborów. W artykule 11 paragraf 2 Kodeksu Wyborczego czytamy: nie ma prawa wybieralności w wyborach osoba, punkt pierwszy, skazana prawomocnym wyrokiem na karę pozbawienia wolności za przestępstwo umyślne, ścigane z oskarżenia publicznego. Wydaje się, że za przedstawione przez prokuraturę zarzuty panu Braunowi nie grozi aż tak surowa kara. Ale sądy są jakie są i nie mówiłbym w ciemno, że jest to niemożliwe. Każdy inny prawomocny wyrok, czysto w teorii również wyrok pozbawienia wolności z czasowym zawieszeniem kary, nie będzie skutkował wygaszeniem mandatu poselskiego. Moim zdaniem dobrze się stało, że immunitet panu Braunowi został uchylony i teraz będzie on mógł dowieść przed sądem, że nic złego nie zrobił. Tak przy okazji, w razie czego, mandat po panu Grzegorzu Braunie w pierwszej kolejności przejmie pan Tomasz Buczek. Powiem wam, że chciałbym, żeby Prezydium Sejmu, Komisja Etyki Poselskiej czy prokuratura zajmowali się innymi posłami tak konsekwentnie i odważnie, jak zajmują się posłem Braunem. I oczywiście nie twierdzę, że poseł Konfederacji jest niewinny i powinni dać mu spokój. Chodzi mi tylko o pewną sprawiedliwość i równość wobec prawa. Jeśli ktoś przemawia z mównicy sejmowej lub przebywa na sali posiedzeń Sejmu bez maseczki, a ma mieć maseczkę założoną, to niech poniesie takie same konsekwencje jak poseł Grzegorz Braun. Jeśli ktoś biega z reklamówką przy granicy polsko-białoruskiej i utrudnia służbom pracę lub jeździ pod wpływem alkoholu rowerem po drodze w centrum dużego miasta, to przydałoby się, żeby poniósł z tego tytułu jakieś konsekwencje. Dobrze wiemy, że gdyby takie rzeczy robił poseł Konfederacji pan Grzegorz Braun, to nie dość, że byłoby o tym głośno w mediach, pewnie przez dobre parę dni, to prezydium Sejmu podjęłoby stosowne kroki, a prokuratura dodałaby to do ewentualnego wniosku o uchylenie immunitetu. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy immunitet posła Konfederacji został słusznie uchylony? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.